Dzień dobry. Witajcie w kolejnym odcinku. Kogo nie widać? Dziś porozmawiamy o atletach, goliatach, tytanach, herosach, waligurach, osiłkach, mocarzach, strągmenach, chłopach na schwał, chłopach jak dom, siłaczach, wyrwidębach, pakerach, mięśniakach, olbrzymach, gigantach, kolosach, king kongach, zawsze czujnych i gotowych kawałach chłopa. Tak, powiedziałem to na jednym oddechu. Czyli o zespole technicznym. Technicznych. O panach technicznych. Tekniczne to inaczej montażyści sceny, a czym się zajmują? Opuszczają kurtynę, podnoszą kurtynę, wnoszą scenografię, wynoszą scenografię, przykręcają, przybijają, wieszają, łapią, odpoczywają, stają na jednej nodze, żeby się wyrobić. Czasami panowie techniczni statystują też w niektórych spektaklach i zdarza się, że wypadają w nich dużo lepiej niż aktorzy. Panie, bez tej techniki to ten cały teatr z tymi artystycznymi poszukiwaniami to... Eee. To był kolejny odcinek Kogo Nie Widać. Do zobaczenia w teatrze. Panowie techniczni statystują też w spektaklach. <suszy> <suszy> Czasami... Czasami zdarza się, że panowie techniczni... Czasami zdarza się, że panowie techni Czasami